Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
Jak w drugiej połowie sierpnia Janusz Palikot powiedział, że pan będzie kandydował na prezydenta Słupska, to pan mówił, o, jakieś plotki to są, tu nie on nie będzie decydował, kto będzie kandydatem, kto będzie startował i o to proszę. A wczoraj słyszę, że Robert Biedroń kandyduje na prezydenta Słupska. Bał się pan, że pan Palikot chciał zabrać panu show?
Nie, nie bałem się. Chodziło przede wszystkim o to, że w połowie sierpnia jeszcze nie wiedzieliśmy tak naprawdę, kto będzie naszym kandydatem na prezydenta Słupska. Było kilka kandydatur, rozmowy trwały. Rozmawialiśmy także o koalicji z Sojuszem Lewicy Demokratycznej, trzeba pamiętać. A w Słupsku, no rozmawialiśmy i także w Słupsku takie rozmowy były prowadzone, ale okazało się, że dla SLD chęć utrzymania tego, co ma, jest ważniejsza niż budowa jakiejś nowoczesnej lewicy i dlatego pójdziemy w tych wyborach osobno i ja wystartuję na prezydenta Słupska.
Rozmawialiście i rozmawialiście. Dobrze, teraz tak. Nie pochodzi pan ze Słupska, nie mieszka pan w Słupsku. Właściwie to chyba bywa tam pan od 3 lat, od kiedy pan jest posłem z tej ziemi. Pytanie, czy to trochę nie za mało, żeby uzyskać zaufanie mieszkańców Słupska?
Pamięta pani, jak spotkaliśmy się przed wyborami i też pani wyliczała, że nie pochodzę z Pomorza, że nie mam doświadczenia parlamentarnego i może się okazać, że nie będę aktywnym posłem, nie pokażę się już więcej na Pomorzu. Wydaje mi się, że rzeczywistość to zweryfikowała i
Tylko z całym szacunkiem dla parlamentarzystów, wydaje mi się, że mniej doświadczenia trzeba mieć, żeby zostać parlamentarzystą. Można się tego parlamentaryzmu jakby uczyć w trakcie kadencji. W mieście chyba nie czas na to, żeby się uczyć samorządu.
zależy w jakim mieście. Słupsk niestety należy do miast, które są najbardziej zadłużone w Polsce. Czwarty najbardziej zadłużone miasto na prawach powiatu w Polsce. Słupsk, jeśli chodzi na przykład o inwestycje w technologię, zajmuje także ostatnie miejsca w rankingach. Jeśli chodzi o pozyskiwanie środków unijnych, ostatnie miejsca w rankingach.
I to jest wina Macieja Kobylińskiego?
I to jest wina Macieja Kobylińskiego i jego stylu rządzenia, a nie zarządzania tym miastem. Co by nie mówić, jednak jeśli chodzi o kompetencje dotyczące takiego znajomości funkcjonowania Unii Europejskiej, języków obcych, tego jak się pisze projekty, przez wiele lat prowadziłem organizację pozarządową, to jednak te kompetencje mam i wiem, gdzie się pozyskuje środki unijne. Dzisiaj w kolejnej perspektywie finansowej Słupsk ma szansę pozyskać olbrzymie środki, na przykład na innowacyjne technologie. 8,5 miliarda złotych będzie przeznaczone w kolejnej perspektywie. Dlaczego nie sięgnąć po te środki? Dlaczego Słupsk nie wykorzystał tej szansy? Dzisiaj mieszkańcy Słupska mówią, my już nie mamy żadnego powodu do dumy z tego, że jesteśmy mieszkańcami Słupska. Słupsk się wyludnia. Słupsk traci mieszkańców. Tam młodzi ludzie nie mają żadnych perspektyw. To miasto zaczyna umierać i dzisiaj potrzebuje reanimacji.
No dobrze, ale taka rozmowa...
I nikt z tego układu, przepraszam, rządzącego do dzisiaj Słupskiem Nie daje im nadziei na zmiany. Tam jest potrzebny ktoś, kto przyjdzie, posprząta Słupsk i zbuduje coś od nowa, jeśli chodzi o struktury zarządzania.
Dobrze, ale o tym, że w Słupsku, że Słupsk się wyludni i tak dalej, że w Słupsku źle się dzieje, to ja słyszę od lat. Ale pamiętam też kolejne wybory, które mimo wszystko wygrywał Maciej Kobyliński. Pamiętam próby jego odwołania, które też się nie udawały. Może z jakąś częścią pan rozmawia, która jest zdesperowana, żeby się coś zmieniło, ale co do większość akceptowała dotychczas Macieja Kobylińskiego.
To zweryfikują wybory. Ja zaproponowałem swoją kandydaturę. W najbliższym czasie przedstawię program, kompletnie nową wizję zarządzania miastem, całkowicie inną od tego, co było do tej pory. To będzie miasto innowacyjnych technologii, to będzie miasto inwestujące w nowoczesne rozwiązania, na przykład dotyczące polityki energetycznej. To będzie miasto, które będzie więcej inwestowało w infrastrukturę techniczną i pozyskiwało środki. No nie może być tak, że Słupsk na mieszkańca pozyskuje około 800 złotych z środków unijnych, a taki Przemyśl pozyskuje 4000 złotych. No, widzi pani różnicę? No i jednak różnica jest olbrzymia.
Tak, widzę różnicę, ale ostatnio mam wrażenie tak, że dla władz Słupska głównym tematem był akwapark. A co pan by zrobił z tym akwaparkiem? Bo on właściwie już prawie jest.
On już jest.
No.
On już jest i tę inwestycję chybioną. Ja uważam, że to nie była dobra inwestycja, ona jest powszechnie krytykowana w Słupsku, ale on już dzisiaj jest. Trzeba dokończyć ten akwapark i wokół niego zbudować infrastrukturę, doprowadzić do tego, że na przykład zaraz obok powstanie hotel, który będzie miał połączenie bezpośrednio z tym akwaparkiem i dzięki tym gościom hotelowym, dzięki konferencjom, które się tam będą odbywały, między innymi ten akwapark będzie w stanie w miarę się utrzymać, obudować to infrastrukturą, dobudować tam jakieś małe osiedle domków jednorodzinnych, zaprosić tam jakiegoś dewelopera lokalnego słupskiego, żeby postawił tam domki jednorodzinne. Tam się musi zacząć coś dziać, bo ten akwapark jest zbyt dużym obciążeniem dla obecnego budżetu miasta, które jest jednym z najbardziej zadłużonych w Polsce.
Mhm. Mówi pan sporo... Mhm. Mówi pan sporo o inwestycjach, o środkach unijnych. Żeby wydawać środki unijne, trzeba mieć pieniądze własne. Żeby były inwestycje, trzeba ściągać inwestorów, trzeba mieć też pieniądze własne. A życie rozbija się o oświatę, o mieszkania komunalne, o utrzymanie zasobów komunalnych, o nakłady na oświatę i tak dalej, i tak dalej.
Tak, oczywiście. Więc trzeba tak zarządzać tą oświatą, <laughs> żebyśmy doprowadzili do sytuacji, w której część z tych instytucji będzie w miarę niezależnie się utrzymywała. Oczywiście te nakłady będą potrzebne, ale jeżeli stworzymy, wykorzystamy potencjał Słupska, a więc na przykład dotyczący zielonych energii. Słupsk ma niepowtarzalną okazję Jest w idealnym położeniu geograficznym. No mamy wiatr nasz pomorski, który jest bardzo silny. Można budować elektrownie wiatrowe. Można korzystać z tego wokół miasta podpisać partnerstwo.
W mieście elektrownie wiatrowe?
Można korzystać z energii słonecznej. Są miasta już w Polsce, które budują kolektory słoneczne i obniżają w ten sposób rachunki, niektóre nawet do zera. Są mieszkańcy polskich miast, gdzie te rachunki po prostu się już w ogóle nie płaci tych rachunków.
Dobrze, panie pośle, pan jest jedną z 5 chyba osób, które deklarują, że wystartują w wyborach na prezydenta Słupska. Wszyscy przeciwko, no właśnie komu? Podobno Maciej Kobyliński nie będzie startował, ale mówię podobno.
Ja życzę Słupskowi, żeby Maciej Kobyliński już nie startował. Źle się dzieje też w polskiej demokracji, że wiele miast staje się zakładnikami swoich prezydentów, którzy rządzą od dziesięcioleci nawet już, na przykład w przypadku pana prezydenta Kobylińskiego. Dwukadencyjność w przypadku wyboru wójtów, burmistrzów i prezydentów uważam za idealne rozwiązanie. Już dzisiaj gwarantuję, że jeżeli zostanę wybrany na prezydenta Słupska, to nie tylko zrobię porządek, ale zakończę swoje urzędowanie na funkcji prezydenta po dwóch kadencjach, bo uważam, że niezdrowe jest dla demokracji utrzymywanie tak długo tej funkcji.
To zrobi pan porządek.
To tworzy sytuację nepotyzmu, korupcji, jakiegoś budowania układu. To jest rzeczą niestety naturalną, że zaczynamy współpracować z jakimś bardzo zaufanym gronem, biznesmeni widzą swoje interesy.
A od kiedy pan tak polubił samorząd? Bo ja mam nieodparte wrażenie, wie pan, że to nie chodzi w ogóle o to, żeby wygrać te wybory. I wcale pan tak nie marzy o tym, żeby się przenieść z tego parlamentu i z Warszawy do Słupska. Tylko chodzi o to, żeby twój ruch zaistniał. Pan jest popularnym posłem, więc kto jak nie pan ma szansę uzyskać dobry wynik?
To nie chodzi o to, czy ja polubiłem samorząd. Ja kocham Pomorze i pani to wie, ja się angażuję naprawdę w to Pomorze. Ja jeżdżę po tych miastach, wioskach, ja widzę, jak ludzie tutaj żyją. I mam swoje biuro poselskie w Słupsku. Jestem jednym z trzech posłów, czterech posłów, którzy mają swoje biura w Słupsku. Na 14 posłów z naszego okręgu. Tylko 4 ma swoje biura w Słupsku. I wiem, jak wygląda życie mieszkańców Słupska. Oni nie zasługują na to, żeby ich tak traktować, żeby w ten sposób rządzić, a nie zarządzać miastem. I tam są potrzebne zmiany, które gwarantuje ktoś z zewnątrz, a nie osoba pochodząca z tego słupskiego układu.
Dobrze, to jeszcze krótko, bo czas nas goni. Kiedy ten pański wyrok w pańskiej sprawie to w tym tygodniu? Za pobicie policjanta.
Piątek.
I co, czego się pan spodziewa?
Proszę pamiętać, że
Bo prokurator 10 tysięcy złotych grzywny, a policjant nawet mówi, że pana trzeba do więzienia wsadzić.
tak, ale proszę pamiętać, że w tej sprawie toczy się drugie postępowanie, w którym zarzuty są postawione wobec policjanta i no tak, no właśnie, więc proszę też pamiętać, że ja wygrałem już jedną sprawę, jeśli chodzi o sfałszowanie protokołu zatrzymania.
No takie typowe w Polsce. Ale spodziewa się pan, że pan zostanie skazany?
On został sfałszowany i stwierdził to sąd. Jest już orzeczenie sądu.
W tej sprawie pan się spodziewa, że zostanie skazany?
Nie wyobrażam sobie, że mogę zostać skazany za to, że zostałem pobity przez policjanta.
Jak to będzie z polską polityką teraz w najbliższym czasie? Będzie ciekawie?
Nowy rząd, nowa premier, ale pan powinien chyba kibicować Ewie Kopacz, bo pan zawsze popierał kobiety na stanowiskach.
Nie wiem, czy będzie ciekawie, ale i kibicuję. Uważam, że Ewa Kopacz powinna zostać premierą.
Premierą?
No tak, a jak odmienić?
A, nie wiem.
Przecież nie jest facetem, więc nie może być premierem.
Nie było jeszcze premiera. Za czasów Hanny Suchockiej nikt się nad tym nie zastanawiał.
No, my żyliśmy w innych czasach. Dzisiaj pamiętajmy o tym, że jesteśmy bardziej wrażliwi na te niuanse językowe. No, ciężko nazwać kobietę premierem. No nie jest premierem, no jest premierem.
Czyli to co będzie? Premiera?
Nie wiem, będzie na pewno ciekawy czas, który pokaże powolną destrukcję Platformy Obywatelskiej. To jest nieuniknione. Donald Tusk był jedyną osobą w Platformie Obywatelskiej, która była w stanie te wszystkie spółdzielnie, grupy interesów utrzymać, kontrolować. Dzisiaj z Brukseli tego się robić nie da.
Czyli tym bardziej PiS wygra wybory?
Walka o władzę w Platformie. Nie życzę tego Polsce, bo będzie to oznaczało co najmniej 4 lata wielkiej smuty dla Polski. I dlatego kibicuję Zjednoczonej Lewicy. Marzę o tym, żeby w końcu powstała alternatywa, która pokaże, że Polskę nie trzeba rządzić w sposób konserwatywny, taki dulski, bez takiej nowoczesnej europejskiej wizji Polski. Ja o takiej alternatywie marzę i taką alternatywę będę budował, także w Słupsku.
Dobrze, a właśnie, a zgodzi się pan na koniec na takie trochę ćwiczenie językowe?
Boję się wszystkich ćwiczeń <laughs> językowych.
A proszę powtórzyć 5 razy Słupsk.
I co wyjdzie z tego?
No, żeby tak czysto było. Słupsk, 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 Słupsk.
Słupsk, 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 Słupsk.
No to trochę musi pan jeszcze poćwiczyć, skoro ma być pan prezydentem Słupska.
Wezmę lekcję dykcji u pani redaktor z przyjemnością.
Nie, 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 dziękuję. Pozdrawiam, dziękuję za rozmowę.
<laughs> Dziękuję państwu bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.